Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Piotr Rotnicki, a dzisiaj piąty odcinek z Outlastika. Także miłego oglądania, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję tam na dole. Dobra, tutaj skończyliśmy grę. Nie wiem, czy pamiętacie jeszcze, ale ja pamiętam. Poza tym mam save'a. Dobra, pobiegnę sobie. Aha, ktoś tutaj... Jakiś człowiek. Dobra, dobra, najpierw drzwi pójść sprawdzić. Dobra, zaraz sprawdzę. Ładnie śpiewa, prawda? Jeżeli wam się podoba, to... O kurczę, dwie bateryjki, ale powy. Dobra. Super są. Przynieśli mi bateryjki. Dobra, ja tu zamknę drzwi. Tu jest jakiś typ. Witam cię. Witam u ciebie. Halo. On przed chwilą coś takiego robił chyba. Chyba nie chce mu się żyć. Jakby nie patrzeć. Dobra. Idziemy tutaj, bo wątpię, żeby gdzie indziej mógłbym iść. Łe, czemu ja w górę poszedłem? Kamera mi się włączyła. Dobra. Którędy? Prawo, lewo. Dobra, pójdźmy najpierw tędy. Aha, dobra. To ja jednak pójdę jednak tędy. A tamtędy se chyba nie pójdę jednak. No niestety nie. Dobra. Pomale, male, okej. Bo mi tu nikt nie spadł. Dobra, woda się leje. To ja się umyję troszkę tu w tej giereczce. Dobra. Zacząć biec, czy... Bo w sumie nie wiem, bo ciężko. Co jest? Ja pierd... Głowa tu leży. Brutalne to. Co jest? Aha, dobra, czyli już muszę iść dołem, także zacznie się zaraz coś tu dziać, tak czuję. Oj, oj, oj.
Wy pewnie nic tu nie widzicie, ale ja też prawie nic tu nie widzę. Ciemność mam. A. Lewo, prawo, lewo. O. Dobra, tutaj jeszcze nie mogę. Także idę w drugą stronę. Mam dwie na dwie. Aha, dobra. Już trzy minuty odcinka. A, dobra. Zapisywanie. Czyli coś tu będzie niedobrego chyba. Otwórz. Aha, ciemno. Dobra, a tutaj? Da się. O kurde. Ale nie wystraszyłem się. A, wyjdź. Wyjdź stąd. Dobra, ale mam spadki. Klatków, mam nadzieję, że wy tego nie odczuliście. Dobra. Ała, oblałem się wodą. Zimno jest. Dobra, idę w górę. Halo, lampka. O. Schodami? Co to jest? Nogi. Ajajaj, coś tu zaraz się zacznie dziać na stówę. Tu jest koleś jakiś. Ale hałas, ale hałas, ale hałas. Zaraz mnie coś dopadnie. O tak. O tak, widzowie. I tu dziura. O tak, tam się na pewno nie wespnę. O tak, widzowie. Zapisywanie, tutaj coś będzie. Dobra. Co tu się dzieje? Gdzie my jesteśmy w ogóle? Słyszę grubego. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Co jest? Gdzie? Nie? Widzowie, pomóżcie. Co tam jest? Kurde. Słyszę go cały czas. Schody, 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 schody. Dawaj, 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 nie, nie bateria, nie, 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 dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 kurde. Skacz. Jest. Chyba mnie zaczął gonić w tym momencie. Co za grubas. Łe, nie schodź. Ty psychopato jeden. Dobra. Przeładowanie. Tak, udało się. Udało się, widzowie. Musicie zostawić łapeczkę w górę. Łapeczkę, tak. I subskrypcję. Żeby była szara. Siema. Co tam u ciebie? Ale masz ładne ząbki. Dobra. Male Word. Dobra. Biegnie ktoś w jednej bieg. Kur... debilu.
Co za psycho? Jest tam ktoś? Ja się boję iść teraz. Nie, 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 chyba go już. Czy jest? Aha, tu nic nie ma, czyli muszę iść tędy. Ty jest tam. Tu też. Cześć, co tam? Dobra. Ja może do niego nie będę podchodził, pójdę po prostu sobie w dół. I znowu jesteśmy tutaj w kanałach. Kurczę, ciężko. Dobra. Co jest? Biegnę za nim. Ucieka przed kimś na pewno. Co jest? Słyszycie to? Ja pierdzielę. Dostań się na parter oddziału dla mężczyzn. No dobra. Ale to... Aha. Super. N notatki. Ścieki już chyba bardziej... Nie mogą. Notatki, dokumenty. Nie mam więcej dokumentów. Notatki. No to, to jest nieważne. W sumie nie wiem, czy to w tym odcinku to robić. Nie wiem, spróbuję, a jak nie, to... Także ja kończę. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcja tam na dole, żeby czerwony przycisk zamienił się w szary. Zróbcie to dla mnie, napiszcie komentarz odnośnie Outlaścika, czy wam, czy lubicie, jak się boję, jak, jak jest zabawnie. No i to tyle. Trzymajcie się mordeczki, widzimy się już jutro. Na razie, cześć.